Rozpoczęliśmy praktycznie od połowy stycznia drugi semestr w Legionowskim Uniwersytecie Trzeciego Wieku. Jak wcześniej już mówiłem, cykl akademicki to są dwa semestry. Pierwszy to jest październik do końca stycznia, później mamy 2 tygodnie wakacji zimowych, jak wszędzie. I w tej chwili rozpoczęliśmy ten drugi semestr zimowy tak zwany. I ludzie rozpoczęli w swoich grupach fakultatywnych, czyli tak jak dzisiaj widzieliście Państwo grupę taneczną, grupę, która podwyższa swoje kwalifikacje, jeżeli chodzi o zajęcia komputerowe, no i język angielski. Chcę powiedzieć, że i zwrócić się do mieszkańców naszego miasta, żeby nie siedzieli w domach, żeby korzystali z propozycji uniwersytetu, których jest 19 w różnych grupach. Podstawowe to takie trzy języki: język angielski, niemiecki, rosyjski. Mamy również wiele warsztatów, takich jak warsztaty fotograficzne, warsztaty origami. W tej chwili chcemy uruchomić również warsztaty dziennikarskie. Mamy również wiele naszych pensjonariuszy, nazwijmy to, czy słuchaczy, którzy mają po 80. W tej chwili jedna z naszych koleżanek w tym tygodniu obchodzi 80 lat. Z państwem, z panem redaktorem byliśmy u pani, która ukończyła 97 lat. I popularyzujemy takie osoby, ponieważ są to osoby, które emanują dobrocią, emanują dobrymi praktykami i pokazaniem, że nie siedzenie w domu, ale każdy ruch, który jest, jest korzystny dla wszystkich ludzi, którzy ukończyli 60. rok życia, czy nawet niekoniecznie 60., ale jest to dobry omen i dobry czas na to w tej chwili rozpoczynająca się wiosna. My szukamy różnych środków, żeby wzbogacić te nasze oferty i żeby nasi mieszkańcy byli, mieszkańcy Legionowa, byli z tego zadowoleni. Chcę powiedzieć, że w okresie tylko wakacji tych dużych letnich zapisało się do uniwersytetu 80 nowych osób. Oczywiście, że jest część osób, które z takich czy innych względów chorobowych, zdrowotnych, rodzinnych muszą tą działalność później zawiesić, ale i rotacja jest dość duża, ale również i jest wiele nowych osób, które przychodzą i w poszukiwaniu dobrze spędzonego czasu i również, żeby móc utrwalić swoje wiadomości i rozwijać je intelektualnie.